Pani, porzuceni, nieugięci, opluwani, poniżeni i wyklęci, pozbawieni swoich domów, swojej ziemi. Poszli walczyć, żeby zginąć albo zmienić. Ich zasługi przekreślono polityką i oddano ich kupionym najemnikom, żeby zwłoki najlepszych obrońców rozrzucili pohańbione gdzieś na słońcu. A to słońce nazywano zwycięstwem, a karłami to, co było męstwem. I rozsiano kości ofiar różnych nacji na pożywkę powojennych demokracji. Dzień zwycięstwa czy dzień fałszu lub dzień zdrady? Podły układ świętują parady. A my wciąż szukamy grobów tych wyklętych, nieugiętych, rozstrzelanych, naszych świętych.
Podpułkownik.